W tym filmie przedstawiamy proces eksportu do nestingu DXF w PaletteCAD. Na początku numerujemy części i wybieramy materiał, który chcemy przenieść do formatu DXF. Następnie wchodzimy w inteligencję zaznaczonych płyt, klikając klawisz I i wybieramy opcję DXF. W tym miejscu możemy nazwać nasze zlecenie. Najlepiej tak, aby łatwo było rozpoznać, którego materiału dotyczy eksport. Na koniec uruchamiamy postprocesor, który automatycznie ułoży nesting wygenerowanych plików DXF na zdefiniowanych płytach. DXF zostaje utworzony i podzielony na warstwy, do których później można przypisać odpowiednie narzędzia maszyny.
Jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi filmami, polub ten film, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz pod tym filmem.